Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku i w kolejnej serii, w kolejnym jakby <laughs> odcinku serii Moja Kolekcja. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moje lakiery do paznokci, jakie ja posiadam. Stwierdziłam, czemu nie, ja lubię oglądać filmiki właśnie o lakierach. Lakierów nie mam dużo naprawdę, bo jestem zwolenniczką tipsów, ale póki co paznokcie mi odpoczywają po nich, także mm, a nienawidzę mieć y, nagich paznokci, także muszę mieć je pomalowane. Więc Wam pokażę moje lakiery wszystkie, jakie posiadam. Moje lakiery mm, są w takim pudełku, to jest najzwyklejsze, tam na, nawet nie pamiętam, <laughs> słuchajcie, po czym to i co. I będę Wam pokazywała może y, firmami, y, także zostańcie ze mną, jeżeli jesteście zainteresowani, jakie to lakierki ja posiadam. Więc może zacznę od lakierów z Primarka, bo ich mam najwięcej. Mm, także co, także y, zaczynamy. Na pierwszy ogień pójdą takie mm, bardziej neutralne kolory. Tutaj mam y, cztery. Y, chciałam Wam tu gdzieś ustawić i pokazać, ale niestety światło jest y, do niczego. Także jesteście skazani mnie oglądać po prostu. Y, dobra, zaczynamy. Pierwszym lakierkiem jest brokat. Jest to zwykły złoty brokacik. Te lakiery nie mają numerków, y, są sprzedawane w kompletach, nie pamiętam niestety po ile. I jest fajne, że y, one mają pojemność sześć mililitrów, także zdążę zużyć, bo przecież jakbym miała wszystkie wielkie, ogromne lakiery, to bym nie była w stanie ich po prostu sama zużyć. Mm, także ja lubię właśnie takie mniejsze wersje. Y, co do lakierów z Primarka, one trzymają długo, one u mnie trzymają nawet do pięciu dni. Ym, także, także spoko, jedyne co to wszystkie one dość y, długo wysychają, co, co niekoniecznie mi się chce czekać. Um, następnym kolorkiem jest taki... <laughs> I spadło! Następnym kolorkiem jest taki, nie wiem jak go nazwać, brudny róż, może trochę brąz. Taki niezidentyfiko-, niezidentyfikowany kolor, ale to jest taki brąz przełamany różem, brudny róż, coś, coś takiego. Jeżeli chodzi o takie, one mają te pędzelki, to pędzelki są takie. Bardzo fajnie się nimi nakłada i ten lakierek, on jest matowy, no matowy bez, nie, on ma tutaj jakieś drobiny, natomiast to nie jest brokat, one po prostu nadają takie satynowe wykończenie, on, on nie ma brokatu w sobie. Następnym kolorkiem, który ma podobne wykończenie, jest takie złoto, trochę przybrudzone złoto, tak Wam może pokażę.
I tak jak mówiłam, y, też połyskujące takie wykończenie satynowe, ale to on, one nie mają brokatu w sobie. I ostatnim lakierem jest taki szary jak metal, to jest kolor zwykłego, czystego, gołego metalu. Taki metaliczny kolorek, bardzo go lubię i jeżeli chodzi o warstwy, to jeżeli w ogóle chodzi jeszcze o ten brokat, wam nie powiedziałam, on ma takie większe i mniejsze drobiny w kształcie rombów, w kształcie takich mniejszych kuleczek, trochę większych kuleczek. Natomiast bardzo fajnie się go zmywa, nie jest tak jak niektóre brokaty, że trzy i trzy i powodzenia życzę. Tylko on schodzi tak jak zwykły po prostu lakier, schodzą bardzo łatwo te wszystkie lakiery, brokat też to bardzo jest fajne, bo nawet jak sobie nawalę trzy warstwy, to nie muszę się z nim męczyć, żeby go zmyć. I coś jeszcze wam chciałam powiedzieć o tych lakierach. Aha, jeżeli chodzi na przykład o ten metaliczny, to jego wystarczy naprawdę jedna warstwa i jest spoko. Następnymi kolorkami też jest Primark, też cztery kolorki, natomiast bardziej takie żywe, takie na teraz, chociaż nie powiem, zimą też je nosiłam, bo co mnie to tam, że jest zima i się nie nosi neonowych. Ja noszę, kiedy mam ochotę. Tak, mm, także pierwszym lakierkiem, fajnie jest, fajnie, fajne są one w ogóle, bo są dwa lata po otwarciu ważne, także ten, super. Mm, pierwszym kolorkiem jest taki prześliczny pomarańcz, uwielbiam go. Jeżeli chodzi o ten pomarańcz, też wystarczy jedna warstwa, on nie ma żadnych drobin, jest totalnie matowy. Totalnie matowy, natomiast na paznokciu nie wygląda tak, tak sucho, ile wiecie, o co mi chodzi. Na paznokciu wygląda bardzo, bardzo ładnie. Drugim takim kolorkiem, który też bardzo lubię, jest, jest taka cudowna neonowa zieleń. Jej również wystarczy jedna warstwa i ja bardzo lubię połączenie tych dwóch kolorów razem, że na przykład są wszystkie pomarańczowe, jeden zielony, czy na odwrót. Następnym kolorkiem jest neonowa żółć, której niestety trzeba dać dwie warstwy, bo przy jednej ona prześwituje. <laughs> Młody wariuje, nie przejmujcie się. Przy jednej warstwie, jak mówiłam, prześwituje, trzeba dać dwie. Natomiast kolor jest, jest cudowny, również matowy, tak jak zielony, te wszystkie neonowce są matowe. I ostatnim jest mój chyba ulubiony róż, różowy, oczojebny róż. Ja kocham takie kolory, uwielbiam takie żywe kolory, szczególnie róże. Mm, także to jest taki kolorek, jego też wystarczy jedna warstwa i jest tacy ślicznie wygląda na stópkach. Teraz Wam może pokażę Sunkist, bo ich mam też cztery. I najpierw pokażę może ten, który mam dzisiaj na paznokciach. I to jest ten lakierek. To są te lakiery, które Wam pokazałam, yy, które kupiłam w palecie Sunkist. I to jest taki śliczny yy, kolor, ja go mam dzisiaj na palcach. To jest taka czerwień wpadająca aż w bordo, takie czerw- kolor czerwonego wina i on ma drobiny. Yy, drobinki ma, które opalizują na różowo, czerwono, złoto, także super. To jest numerek sześć G.
Następnym takim też troszkę ciemnym, ale to już jest ciemny róż po prostu, z drobinami opalizującymi na złoto, w numerku pięć K. Następny Sunkissed też z drobinami, ale takimi srebrnymi. Jasny, fajny róż w kolorku sześć H. I ostatni również róż w takim srebrnaw, ze srebrnawo-różowymi też drobinami w kolorku sześć L. Jeżeli chodzi o te lakiery, trwałość, ja je ja malowałam paznokcie wczoraj. Zmywałam naczynia, wszystko bez rękawiczek tym razem, więc żadnego odprysku nie ma. Ten lakier też u mnie trzyma około czterech dni bez ża- ja chciałam wam powiedzieć w ogóle, ja nie używam żadnych top coatów, żadnych pod top coatów, czy jak to się nazywa. Nie używam po prostu takich rzeczy, nie jest mi to potrzebne. Ym, także te lakierki też są fajne. One schną szybko, yy, że zresztą ja nigdy nie czekam, a tak naprawdę wiecie, do końca pierwsza warstwa, tylko jadę pierwszą warstwę, zaraz jadę drugą i mam spokój, siadam przed komputerem i oglądam, bo ja najczęściej w ogóle maluję paznokcie, jak już młody mi śpi, także mm, ze spokojem potem mogą mi wysychać. Yy, następnymi lakierkami są lakierki z Mła i z Mła mam dwa lakiery. Yy, miałam też czerwień, ale mi pękł i wysechł. Niestety, no. Tak ubolewałam nad tym. I pierwszy jest taki biały. Bardzo mnie denerwują te nakrętki, bo widzicie, ja nie umiem tego z powrotem nakręcić, że nie umiem tego nakręcić, żeby było prosto, no. To jest, yy, nie ma numerku, jest all nude. Jeżeli chodzi o, o trwałość, to około trzech czterech dni. U mnie się dość długo trzymają lakiery, pędzelek wygląda tak. Natomiast z tego lakieru nie jestem do końca zadowolona, bo przy dwóch warstwach jeszcze są smugi, jeszcze on prześwituje, ym, także trzy warstwy minimum. Ym, drugim lakierkiem jest taki śliczny, w ogóle w sklepie myślałam, że to szary jest, bo tam jakieś głupie światło było. Natomiast to jest taki brudny fiolet, ale strasznie mi się podoba ten kolorek. I to jest kolorek ym, dwadzieścia jeden i jego wystarczą normalnie dwie warstwy i jest spoko, y, też szybko schną. Dobra, i teraz następne, których jeszcze mamy jakby do pary, są y, z firmy Wet n Wild, ale dobrze czytam. Y, taki kolorek, też nie umiem nakręcić nakrętki. Jest już dość dużo, bo to jest dziesięć mililitrów. Y, pędzel fajny, pędzel tak. I czy to ma, to nie ma żadnych numerek, jest napisane tylko, że do Frencha, natomiast yy, nie wierzcie, to nie jest do Frencha. To się nadaje kompletnie do Frencha, bo ponieważ ten ma zbyt odcień yy, beżowy, za bardzo on wchodzi w beż, więc jest zły do Frencha. Yy, jej też trzeba go dwie warstwy, żeby był jako tako. Natomiast ten różowy, jego w ogóle trzeba dwie warstwy, poprzedniej wygląda tragicznie. Yy, Wygląda tragicznie i on się nie nadaje kompletnie do Frencha, bo on ma kolor po tych, jak mówiłam, po jednej warstwie dupa blada, tragiczny po prostu fuj, a po dwóch warstwach on ma kolor jak budyń malinowy, także no sorry, nie widziałam Frencha w kolorze budyniu malinowego. No i trwałość, jeszcze matkości. Jeżeli chodzi o trwałość, to na następny dzień już są odpryski, max dwa dni wytrzyma, także niekoniecznie. Następnym lakierkiem jest Rimmel. Już go Wam raz pokazywałam, Rimmel Lasting Finish Pro w kolorze trzysta pięćdziesiąt Violet Metal. <laughs> Do dziesięciu dni się trzyma. Mhm, na pewno, jeżeli miałabym pomoc domową, to oczywiście by się trzymał dziesięć dni, bo bym siedziała do góry brzuchem, nic nie robiła, nie? Ale yy, naprawdę on nie trzyma dziesięciu dni. O, ja po trzech dniach mam odpryski. Gdyby napisali do pięciu dni, to spoko, mi po trzech odpryskuje, no to jeszcze bym im uwierzyła, że komuś tam trzyma pięć dni. Ale dziesięć dni, no sorry, nie oszukujmy się, jeżeli ktoś robi w domu, zmywa, sprząta, przecież włosy myjemy, to on nie wytrzyma dziesięciu dni. Nie, może gdybym miała top coata, ale ja top coata nie zamierzam póki co kupować, więc no niestety na pewno to nie jest dziesięć dni. Następnym kolorkiem jest Sally Hansen Hard as Nails, kolorek biały i to jest numer, on jest bez numeru, jest napisany tylko White Tip. Jeżeli chodzi o pędzel, to standardowy pędzel o taki. Jak mówiłam, Sally Hansen i to już jest biały, ładny, po dwóch warstwach jest on biały, biały jak powinno być, nawet po jednej już widać, że to jest biel, po drugiej jest taka głęboka, piękna, śnieżna biel. Ja go uwielbiam do Frencha, zwłaszcza na stópki, ja też na całą płytkę go nakładam, bo mój narzeczony lubi białe paznokcie. Także od czasu do czasu mu taką przyjemność sprawię. <laughs> Następnym kolorkiem jest mm, Gosh, którego widzieliście w haulu, pięćset pięćdziesiąt jeden Sweet Peach. On ma brokat w sobie, taki brokat żółtego złota, o. Yy, dwie warstwy, jego trzeba nałożyć. Yy, trzyma dość, dość długo, to znaczy dość długo, dla kogoś długo, dla kogoś krótko, dla kogoś ma, ma, dla kogoś tragedia. Yy, trzyma też około trzech dni. Yy, no i co? Jest jasny, nie do końca on do mnie przemówił, ale no trzeba zużyć. Następnym kolorkiem jest taki malutki, fajny w kształcie jakby kredki. I to jest yy, Dark Glow Nail Polish. I czy to ma numer? Orange Glow. I to jest lakier, który świeci w ciemności. Yy, naprawdę, jak ja go miałam na paznokciach, słuchajcie, ja mówię normalnie, wow, nie będę spała, będę poczuła jak świecę. Ale on jest naprawdę mom-, on jest naprawdę super. <laughs> Nie zgadniecie, karta się skończyła pamięci. U mnie to jest, kochani, tak przewidywalne, że jak nie rozłączę, to albo bateria, albo karta i po prostu... <laughs> Mówiłam o tym lakierze świecącym, świe, świecącym w ciemności. Yy, tak jak po ciemku jestem nim zachwycona, tak o jasności on niekoniecznie wygląda, bo paznokieć wygląda takiego suchego, takiego trochę i on ma w sobie brokat, więc podejrzewam, że ten brokat świeci. Aha, i on świeci na taki fajny neonowy, żółty, bardzo fajny kolorek. Teraz już ostatni lakier, tylko muszę go znaleźć, bo jak to ja zgubiłam i mi młody tutaj porozwalał. Mam, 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 nic się nie stało, <laughs> pode mną był, usiadłam na nim. I to jest taki różowy lakier, to jest pierwszy lakier, jaki ja kupiłam po przyjeździe tutaj. Teraz nie zobaczycie zużycie, bo on był przechylony. To jest firma La Femme Beauty. To jest kolor, ja znajdę, sto trzydzieści cztery Ultra coś tam. Albo to nie jest ultra. Numerek sto trzydzieści cztery, przepiękny róż, ja go uwielbiam na stopach. Yy, trzyma długo, potrzy... Umówmy się tak. Trzyma jak każdy u mnie cztery dni, nie będę mówiła co chwilę długo, długo, długo. Jak zwykle koło czterech dni, tak się umówmy, będzie łatwiej, chociaż tak się umawiamy, że będzie łatwiej. Mm, I co? I to był ostatni lakier, on jest, on jest matowy. Matowy, mi zostało jego gdzieś tyle, jakieś pół. Yy, będę go zużywała, powoli zauważyłam, że trochę robi się takie już <clears throat> Lakierek yy, bardzo fajny, jak mówiłam, uwielbiam go na stopach. I to wszystko, kochani, to wszystkie moje lakiery, jakie ja posiadam. Yy, więcej nie mam, nie mam też żadnych odżywek ani nic, nie stosuję w sumie, nie wiem dlaczego musiałabym kupić, bo chcę podratować moje paznokcie, bo po prostu się <laughs> chyba na mnie odgrywają za to, że je maltretowałam przez długi, długi czas tipsami. Mm, także podejrzewam, że to zemsta. Yy, natomiast jak, wie, jak już wiecie, jak mówiłam na początku, jestem zwolenniczką bardziej, yy, bardziej tipsów niż, niż lakierów do paznokcia. Lakiery do paznokci uwielbiam też, jak to kobieta, uwielbiam kosmetyki, bo zaliczamy chyba lakiery do kosmetyków, tak mi się wydaje. Dobra, kochani, bo się rozgadam. I po co miały być lakiery? Także pokazałam wam lakierki, napiszcie mi, czy podobała wam się kolekcja, albo nie piszcie nic, a jak chcecie zresztą. E, także okej, także to tyle na dziś. Ja się z wami będę żegnała i do zaś, do następnego, pa!